Witam Was, moi kochani, i zapraszam do kącika Hani. Mam takie krótkie ogłoszenie. Piotr bardzo mnie poprosił o pomoc. Piotr przyjeżdża do Nowej Zelandii, teraz już zdaje się, że w ten piątek wyrusza na wycieczkę i trzydziestego pierwszego grudnia będzie w Sydney i prosi kogoś z Sydney, który, kto by mógł mu pomóc i udostępnił miejsce, gdzie mógłby pozostawić samochód i ewentualnie przenocować się w ogródku pod namiotem, czy w samochodzie, czy w jakikolwiek sposób, ponieważ Piotr ma, o, mój tutaj y, notes fruwa <laughs> na wietrze. Piotr ma w planie, zdaje się, że spędzić Nowy Rok w Sydney i jest bardzo chętny nawet z tymi ludźmi, którzy by mu udzielili pomocy i udostępnili tej jedno, jednodniowej pomocy, razem spędzić Sylwestra. Także jeżeli ktoś może, to proszę bardzo, tutaj pod tym filmem w komentarzach postarajcie się połączyć razem z Piotrem i jeżeli ktoś może udzielić mu pomocy, to bardzo proszę. To będzie wszystko w tym ogłoszeniu. Jeżeli w ogóle ktoś ma z nas właśnie tego rodzaju prośby, ja jestem w stanie od czasu do czasu takie prośby przekazać i w ten sposób możemy sobie nawzajem pomóc. Dziękuję Wam bardzo, życzę miłego dnia. Ja jestem Hania i do usłyszenia.